Cześć, witam wszystkich. Witam Was dzisiaj z polskiej ziemi. Wyruszyłem dzisiaj na takie małe poszukiwanie u znajomego na polu. Po wielu próbach pozwoleń i tak dalej. Okazało się mu, że mój znajomy ma pole za domem. To jest jego dom. Pola przejścia. No i co? No pierwszy konkretny dołek dzisiaj. I wyskoczyło mi coś ciekawego. Nie jestem obeznany w polskich rzeczy, ale widnieje tu jakiś orzełek. Nie wiem do końca, co to może być. Może jakaś nabijka albo coś. No ale jest tam widoczny orzeł. Oczyszczę to, później wstawię. Postaram się znaleźć no, może opis tego, co to jest. Więc do następnego. Hej. Witam was ponownie. Tutaj mam taki dobry sygnał. Więc postaram się to zaraz wykopać. Teraz to udało mi się wbić w ziemię. Słuchajcie. Muszę zmienić. Wyszła mi jakaś monetka. Coś takiego. Cholera, nie znam się na tych polskich monetach. Ruskich, pruskich. Trudno mi stwierdzić, co to jest. Więc na pewno po czyszczeniu wstawię fotkę i zobaczę, co to dokładnie za moneta. Na razie, hej. No witajcie ponownie. Właśnie przed chwileczką wykopałem tutaj dołek i najprawdopodobniej wyskoczyła mi moneta. Także wygląda coś takiego. Chyba widzę, że jakiś zgon. Nie wiem, czy coś będzie w ogóle możliwe do czytania. Tak to wygląda. No nie wiem. Myślałem, że Może coś będzie widać. Może po oczyszczeniu postaram się zrobić jakieś zdjęcie. Ale w każdym razie jest moneta. Trudno określić jaka, ale jest. No nic, do następnego, hej. Witam Was ponownie. Właśnie przed chwilą wyskoczyła mi monetka. Jest to 50 groszy z 1949 roku. No, w ładnym stanie. Witajcie ponownie. Kolejny dołek, niedaleko tamtych 50 groszy. Wyskoczyło mi 10 kopiejek z 1902 roku. Wygląda nawet w dobrym stanie. Myślę, że tak, z tyłu troszkę starta jest, ale tutaj ładnie widać 10 kopiejek. 1902 rok. Witajcie wszyscy. Właśnie znalazłem takiego niuniaka wielkiego. Kurczę, ale wielki. Z 1956. Polski złoty, ale kurde. Nie wiem. Kurde, nie wiem, co to jest nawet. Jakaś wielka twarz. Czekajcie, zaraz postaram się to. 10 złotych. Ale wielaśne. Kurde, super monetka. 1956, fajnie, cieszę się. Superowo. Do następnego, hej. Witajcie. Kolejny dołek i wyszła mi kolejna ładna monetka. Jest to jedna kopiejka. Nie wiem jeszcze, jaka data tej kopiejki jest, ale w domu oczyszczę i na pewno postaram się wstawić jakieś ładne zdjęcie, chociaż wydaje mi się, że to jest 1891, choć nie jestem pewien. Muszę ją oczyścić i wtedy wstawię ładniejsze zdjęcie. Do następnego, hej! Witam Was ponownie. Wyskoczyła mi kolejna monetka. No i kolejna oczywiście zagadka jak dla mnie. Co to za moneta? Widzę tutaj jakąś jedynkę. Na odwrocie, już wam mówię, widać jakąś twarz.
Ale co to dokładnie jest? No jak zwykle nie mam pojęcia, bo jestem świeżakiem, jeśli chodzi o polskie o monety znajdowane w Polsce. No, tak jak mówię, jest to mój pierwszy wypad w Polsce, więc proszę o wyrozumiałość. Ale nie wiem co to za moneta. Dowiem się w domu. Postaram się coś odczytać i ustalić, co to za monetka. Do zobaczyska, hej. No i kolejny dołek, kolejna monetka. Najprawdopodobniej jest to boratynka, ale oczywiście trafiam na kolejnego zgona, z którym jest w ogóle mi ciężko cokolwiek odczytać. Nie wiem. Mam nadzieję, że jest to boratynka. Bardzo bym chciał, ale oczywiście zobaczymy w domu po oczyszczeniu. Fajnie, cieszę się dzisiaj. Bardzo fajny dzień. Te monetki chociaż wyskakują, bo już poznałem klątwę kul sznapnerowych i monopolów, tych polmosów. Więc cieszę się, że wyskakują monetki. Na razie, hej. Cześć, witam wszystkich. Na dzisiaj już kończę. I krótkie podsumowanie dzisiejszego dnia. Jest to moje trzecie kopanie w Polsce. Na takim malutkim zajęło mi to około 2,5 godziny zejście tego tam do tego słupa i z powrotem. Nie było tego dużo, ale rezultat jest zadowalający. Wykopałem około 11 monetek, 4 guziczki, plombę. Tutaj są dwie takie z orzełkami jakby. Nie wiem, do czego to mogło służyć, czy to do jakichś butów, pasków. Postaram się to zidentyfikować i na pewno wstawię fotki tego, co to jest dokładnie, jak wyglądają monetki. Oczywiście przepraszam wszystkich za moją niewiedzę, ale jak powtarzam, są to moje pierwsze kopania w Polsce, więc nie mam zielonego pojęcia, co to za monety wychodzą. Trudno mi je zidentyfikować, ale nowe doświadczenia, nowe wyzwania, więc cieszę się, że udało mi się cokolwiek wykopać. Jestem z siebie dumny. Więc trzymajcie za mnie kciuki. Do usłyszenia. Mam nadzieję, że już będą następne filmiki w Anglii. Po powrocie z wakacji zacznę coś nagrywać. Więc na razie, hej!